Panie trenerze, ostatni sparing za nami. Wysokie zwycięstwo to może zdecydowanie cieszyć.
Znaczy na pewno cieszy, no każde zwycięstwo cieszy. Ostatni mecz, ostatnia jednostka treningowa w tym roku yy, kalendarzowym, więc dobrze się rozjeżdżać na wakacje. Krótkie zimowe wakacje, ale zasłużone w yy, dobrych humorach po zwycięstwie, także dużo młodzieży dostało szansę pokazania się, ważne, żeby bez żadnych urazów, także jest okej.
Jeśli chodzi o tę drugą połowę, to na pewno ta ekipa, która pojawiła się w niej, zrobiła dobre wrażenie. Trzy bramki, no może to być tylko i wyłącznie pozytywny aspekt.
Znaczy jest pozytywny aspekt, no ale też podchodźmy do tych sparingów spokojnie, bo to też rotacja składem, inne ustawienia. Duża grupa zawodników nie grała, bo już odpoczywała czy leczyła urazy, więc, ale zmiennicy, niektórzy zmiennicy pokazali się z naprawdę dobrej strony, także trzeba się z tego cieszyć.
Wracając do pierwszej połowy, warto zauważyć, że ekipa z Liptowskiego Mikulaszu naprawdę postawiła dość solidne warunki i grała dość ofensywnie.
Znaczy tak, ale oni tutaj testowali dzisiaj dużą grupę zawodników, także tu wielu było takich, którzy, którzy chcieli się pokazać, to było widać, bo grali bardzo agresywnie, z dużym zaangażowaniem, no ale fajnie, bo myśmy właśnie na takie sparingi liczyli, zapraszając tu słowackie drużyny.
Jeśli chodzi już o ten rok, no to to by było na tyle i za kilka tygodni ruszamy już z nowym rokiem i ze startem przygotowań do rundy wiosennej. Jak one będą wyglądać?
Znaczy zaczynamy dwudziestego ósmego grudnia, do siódmego stycznia zajęcia treningowe u siebie, na obiektach naszych. siódmego stycznia lecimy na zgrupowanie do Turcji, dwa tygodnie, cztery sparingi i wracamy do Polski. dwudziestego, trzydziestego stycznia zaczynamy ligę z Górnikiem Zabrze.
Bardzo serdecznie dziękuję i życzę szczęśliwego nowego roku przy okazji.
Dziękuję i wzajemnie. Wszystkiego najlepszego.